Niektórzy żartowali, że po ubiegłotygodniowym wecie do własnego podpisu prezydent Duda znów zabierze głos i znów coś zawetuje. I prezydent rzeczywiście zabrał głos, tylko nie do końca wiadomo po co. W specjalnie nadanym orędziu prezydent Duda przypomniał i słusznie, że właśnie dwa, mija dwadzieścia lat od historycznego referendum akcesyjnego. siódmego i ósmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku większość Polaków opowiedziała się za wejściem naszego kraju do Unii Europejskiej. To referendum przypieczętowało akcesję Polski do Unii i chciałoby się powiedzieć dzięki Bogu. Strach pomyśleć, gdzie byśmy dzisiaj byli, gdybyśmy pozostawali poza Unią w sytuacji, gdy tuż obok trwa straszliwa wojna. Problem w tym, że od ośmiu lat PiS i niestety także prezydent Duda zrobili bardzo wiele, by osłabić polską pozycję w Unii Europejskiej. Mówią o tym dzisiejsze wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, mówi o tym dzisiejsza obecna reakcja Europy na pomysł wycinania polskiej opozycji z wyborów pod pretekstem szukania rosyjskich agentów. Wczoraj Sąd Najwyższy ponownie uruchomił sprawę panów Kamińskiego i Wąsika bezprawnie ułaskawionych przez prezydenta Dudę. Tu także niestety prezydent Duda przyłożył rękę do bezprawia i osłabiania naszej pozycji międzynarodowej. Panie prezydencie, ma pan przed sobą jeszcze dwa lata pracy. Jeśli nie wiadomo, jak się przez te dwa lata zachować, to należy zachować się przyzwoicie. Ale pana obóz polityczny musi jesienią tego roku odejść. Musi odejść i ustąpić miejsca obozowi demokratycznemu. Wówczas zajmiemy się poważnymi wyzwaniami, w tym także polską prezydencją unijną w dwudziestym piątym roku.